Cześć widzowie, dzisiaj nagrywamy Brawl Stars wbijanie Berrego part 2. Mamy na razie siódmą rangę. Staramy się dzisiaj wbić 10. Dobrze? Dobrze. Jest ze mną mój brat.
Hej.
Gramy w napad.
Napad? Napad to chyba...
Dawaj, Borys, szybko. No pokazuję, że mamy już zaczynać.
Dobra.
Którą dzisiaj wbijamy 10.
Nie, 11. A 11 chociaż?
No to może, ale na pewno 10. Borys, idziesz po środku?
Ja chciałem 11.
Ja idę po boku. Borys, idziesz po środku, ja idę po boku.
Mhm.
Ty idziesz tam, o, ja idę tutaj, o.
O! Nie, umrę, umrę.
<clears throat> Atakuj, Borys.
No wiem!
Swoją gumą turbo. Atakuj od razu. Widzowie, pamiętajcie o lajki, suby, bo już mamy na ten moment 400 subów. To jest 410, to jest bardzo dużo dla mnie. I mi się fajnie nagrywa, jak mam dużo subów. Więc proszę, daj suba.
Daj suba! Bo będę nubkiem. Utknąłem. Ej, utknąłem.
Zostało 18%. Jest dupi.
Nie no, zdupimy to.
No dawaj, Borys, po prostu atakuj.
Nie, ja mogę! Dlatego nie chciałam grać w duo, struo. Napiszcie komentarze.
No 9! No Borys, teraz gumą turbo uderz.
Ej, proszę was. Nie no, jak teraz my to przegramy.
Borys, atakuj! No atakuj, biegnij tam. Jak my to zdupimy, to się trochę
No bo nie!
Czekaj. To ty broń teraz z nim. Broń tego sejfu od niego.
Nie no, za chwilę to przegramy coś chyba.
Oni są tacy...
Nie no, przegramy!
I chwili rozwaliłem. Ale wleciał trochę stresik.
No, zleciał. Ja mam 8 plus.
Zagraj ponownie.
Nie, ja już nie mogę.
Dawaj.
Nie, z tym stresem to już się jestem psychą. Co ci tam mówi? Owiłem coś. Star Drop.
Dobra, zapinam pasy.
Dobrze jest. W samolocie się bezpiecznie.
Borys, ja mam...
Zapinamy, zapinamy pasy. Latać każdy może.
Dawaj na knockout.
Knockout? No dobra. Tylko czekaj, na knockout kogoś innego muszę. Knockout. Ta palówka, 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 palówka.
Dawaj. Borys, musimy wygrać 3 bitwy. <clears throat>
Okej, ale ja tutaj uknąłem jakoś.
Kebab, kebab.
Ja to... Tak, to chyba... O.
Dobra, Borys, zapinamy pasy.
O, gdzie jest mój telefon?
Latać każdy może.
Co oni wymyślili?
Borys, idź tam prawą stroną.
Oni coś na ciebie wymyślili, Fabianek, na szczęście.
Ale kolorowe.
No bo ty lubisz kolorowe przecież. Dla ciebie coś zrobili, Fabianek. A uważaj!
O, ma.
Czekaj!
Cicho.
Bym zginął przez ciebie. A wiesz, że te kolorowe to woda?
Na pewno.
No to dotknij sobie.
A jak mam dotknąć?
Nie możesz tego na to wejść. Ej, Jackie, Jackie.
Wchodź w te krzaki. My ich zajmiemy.
Jedna osoba odpadła!
Dawaj. Dawaj, nie stupisz to. Jest. Udało się pierwszą rundę wygrać. S-win.
Jaki on ma ultra? A jak kogoś to wrzucę, to co?
Teraz ta paruwa. Parówę użyj. Byłbyś niezniszczalny.
No nie wiem, jak się tego...
Paruwa ci daje, no ulta naciskasz, no i wtedy jesteś niezniszczalny.
Okej.
To jak idziesz się teraz bić, to parówę naciśnij. Jakby teraz paruwa. Paruwa. Widzisz? I możesz walczyć normalnie. Możesz normalnie walczyć.
Coś...
Nie.
Odradzam się jakoś!
No właśnie, paruwa. Kurde, śmor. Borys, wal!
Nie! Nie!
No dawaj, walcz! Uciekaj, no to nie, uciekaj, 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 uciekaj. Uuu, ale tak na pół gwizdka.
No. Już nie mogę.
Słuchajcie, widzowie, puh, dobra.
Dobra, przegramy to z ciebie.
No tak byś nie przeżył tego. Tak by cię... Dobra. Nie ma... Ale ja pasę straciłem, miałem 18 pasy.
A ja miałem 13.
No to jest coś więcej. Dobra, knockout nie.
Nie, knockout nie.
Safe był lepszy.
Daj nie, daj coś innego.
Piłka?
Nie, no w drugie.
W duo? Dobra, to zaczynamy pasy.
No w duo będzie kogoś dziwnego, ale okej, ja mam...
No to mam
Poczekaj sekundkę. Nie no, sekundkę, no.
zegarek. Dobrze, widzowie. Hejo. Zapinamy pasy. Zapinamy pasy, bo jest niebezpiecznie w samolocie. Zapinamy, zapinamy.
A tak każdy może.
Czemu ty wziąłeś groma?
No bo to on jest dobry.
No to mamy przy. Nie zagraj na moim telefonie.
Ja nie umiem.
No to ci barwy.
No jest tam. No fajnie jest, na razie mamy dwa. Dobra, ja idę atakować. Ale naprawdę dziękujemy za te 400 subskrypcji. No bo naprawdę dziękuję wam. No Fabianek też dziękuję. No bo to dużo bardzo. 400. A największy youtuber to ma ponad 5 milionów subskrypcji. Ale w Polsce. A Mr. Beast na razie prowadzi. Na świecie. No i tak to się skończyło.
Kurde.
Ja mam plus 3.
Mi został... Dobra, to dzisiaj bijemy dziewiątą tylko. Dobra, bo to szybko teraz. Szybko. Szybko. Czemu wziąłeś groma?
<laughs> Nie wiem. Ja mam plus 8, coś nie miałem.
<laughs> Nie, Edgar.
Nie! Dlaczego ja mam
O, dobra, bierzemy sobie tą skrzyneczkę, jest.
Dobra, ja masz? Bo ja idę do atakowania.
Mamy... Zapinamy pasy!
Tak każdy może. No, żartuję.
Bo zostań w czatach, ja się chcę z kimś zateamować. O, bo nie uda się. Borys! Nie, nie atakuj! Udało się. Daj.
<laughs>
No nie. Zostaw!
Ej, tam! Ten Max! Ten Max, zostaw mnie, zostaw!
Jesteś geniuszem.
Ej, zabiłem.
Brawo.
On miał 10 przez ciebie.
Okej.
<laughs> Dobra, Edgaru.
Ej, Edgar czy Ed Primo?
Uciekaj, uciekaj, Borys, uciekaj. Nie, idź, atakuj, atakuj.
Latać każdy może! Ale je. Nie no, najlepiej to ci to nie wychodzi. U ciebie to nie działa.
Razem.
Nie no, to
Robię, robię. Dobra, i tak byśmy zjedli.
nie, i tak będzie plus 1, minus 1.
Dobra, koniec już, Borys. To pa widzowie, udało nam się tylko ósmą, ale w następnym wbijemy więcej. Bye.
1.